Jestem w Chorzowie na ulicy Hajduckiej. Będę przejeżdżał teraz przez skrzyżowanie z ulicą Wolności do ulicy Strzelców Bytomskich. I chciałbym się tutaj ulicą Strzelców Bytomskich, w którą za chwilę wjadę, dotrzeć na drugą stronę torów kolejowych, o tam między innymi do ulicy Nomiarki, powiedzmy, czy tam <clears throat> Żołnierzy Września, bo to chyba też taka ulica tam się znajduje. W każdym razie chciałbym się dostać, z tego co się orientuję, tutaj już chyba jest całkowicie nowy układ drogowy. Tutaj już nie ma przejazdu kolejowego, nie ma przejazdu przez torowisko. Przynajmniej w tym miejscu, nie wiem jak to jest dalej wykonane. Mamy, jak widać, rondo. I tu jest taka ulica Głogowska. Puścimy sobie pieszych. Którą to ulicą Głogowską powinienem dotrzeć do ulicy Zabrskiej, którą to znowu powinienem właśnie dotrzeć na drugą stronę. Z drugiej strony torów za wiaduktem też powinno być rondo, tak przynajmniej pokazują mapy. I dokładnie gdybym na rondzie pojechał w prawo, to dojadę z drugiej strony w okolice tego nieczynnego przejazdu, już w tej chwili całkowicie zamkniętego. W lewo pojadę właśnie do wspomnianej już ulicy Nomiarki oraz ulicy Żołnierzy Września. To już w zależności od tego, w którą stronę tutaj pojadę. Ja wybieram wylotówkę, czyli DTS-kę.